Horoskop astrologiczny na 12 grudnia, czyli, moi drodzy, na piątek. Moi kochani, piątek przynosi dzień bardzo wielowarstwowy. Trochę jak film, w którym każdy akt niesie inną emocję. Księżyc w znaku Panny tworzy serię mocnych aspektów. Najpierw harmonijny sekstyl z Jowiszem, potem opozycję z Saturnem, kwadraturę z Marsem oraz trygon z Uranem i opozycję z Neptunem, a następnie wejdzie do archetypu Wagi i łączy się z Merkurym oraz Plutonem. Szok! To dzień, w którym możecie poczuć zarówno wsparcie, jak i konfrontację z własnymi ograniczeniami. Ale wszystko, moi drodzy, po to, by coś w was się po prostu właśnie dzisiaj przebudziło. I przechodzimy do szczegółów. Poranek, moi drodzy, zaczyna się bardzo obiecująco. Księżyc w sekstylu z Jowiszem wnosi do naszego życia nadzieję, lekkość, poczucie, że po prostu dam radę. To aspekt, który sprzyja planowaniu, rozmowom o przyszłości, nauce, a także, moi drodzy, wszystkim formom rozwoju osobistego i duchowego. Możecie właśnie dzisiaj poczuć, że coś się otwiera, jakby nowa opcja pojawiła się po prostu na horyzoncie. To jest taki optymistyczny, moi drodzy, obraz. Z kolei środek dnia jest bardziej intensywny. Księżyc tworzy kwadraturę, moi drodzy, z Marsem, co może przynieść nerwowość, jakieś poirytowanie, jakieś spięcia na tle drobiazgów, tak? W Pannie, moi drodzy, łatwo o tak zwane czepianie się szczegółów. Dlatego to moment, kiedy słowa wypowiedziane zbyt szybko mogą zranić innych mocniej niż zamierzaliście. Moi drodzy, dobrze dziś świadomie rozładowywać napięcie, jakiś ruch, jakieś sprzątanie, jakieś ćwiczenia, praca fizyczna, świadomie stawianie sobie pewnego rodzaju granic przed nadmierną ekspansją. Na szczęście kosmos, moi drodzy, zaraz potem otwiera drzwi do ulgi. Księżyc tworzy piękny trygon, pozytywny aspekt z Uranem, przynosząc świeże spojrzenie, nagłe pomysły, rozwiązywanie problemów, które wydawały się do tej pory nierozwiązywalne. To moment tak zwanego, bym powiedział, aha, kiedy nagle widzimy wyjście z trudnej sytuacji, która od dawna nas po prostu męczyła. Dalej, moi drodzy, mamy pojawienie się opozycji z Neptunem, tak? Czyli przechodzimy do fazy poczucia lekkiego zmęczenia, rozbicia, emocjonalną mgłę. To bardzo dobry, moi drodzy, moment, by na chwilę się po prostu zatrzymać i odłączyć od nadmiaru bodźców. Włączyć jakąś sobie fajną, relaksującą muzykę, zapalić świecę, wrócić do ciała, tak? Neptun uczy, że nie wszystko trzeba po prostu rozumieć. Niektóre rzeczy po prostu trzeba w sobie poczuć, tak? Z kolei po południu i wieczorem energia się wyraźnie zmieni, moi drodzy. Księżyc przechodzi do wagi, a klimat stanie się bardziej, moi drodzy, relacyjny, społeczny, nastawiony na harmonię. Sekstyl Księżyca z Merkurym będzie sprzyjał na pewno fajnym, miłym rozmowom, negocjacjom, wyjaśnianiu spraw, tworzeniu jakichś planów. Możecie po prostu bardzo pięknie ubrać swoje emocje wieczorem w słowa. Trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć!